Oceniam kanał widzów, odcinek już szesnasty. Witajcie moi drodzy w tym kolejnym odcinku. Dzisiaj trochę odcinek w takim trochę przyspieszonym trybie. Jeśli mi się uda, to będzie tak jak zawsze o osiemnastej. Tego trochę będzie może przyspieszony i ktoś pewnie uznał, że niezbyt dobry. Mam nadzieję, że tak nie będzie, zatem zobaczmy, kto z tej piątki dzisiaj mi przypadnie. Hmm, coś wolno się to losowało, wydaje mi się. Ale padło na Marian Adult Film Studios. Ty też oczekiwałeś, kojarzę. Zatem doczekałeś się. A zatem znajduję się na twoim kanale, szanowny Marianie Adult Film Studios. Cóż, to ma nazwa, widzę. Się trochę wskazuje, że to bardziej film, zdaje się, że dla dorosłych. Tu Marian, filmy dla dorosłych studio. Ale jak wziąć tak logicznie to poukładać nazwę. No, Studio Maria, no, Studio Mariana tworzące filmy dla dorosłych. Tak myślę, będzie najbardziej logicznie przetłumaczone. Nawet sam avatar sam mówi za siebie, to film dla dorosłych. Mówi sam to, widzę, Marian Paździoch. <laughs> Ciężko byłoby go nie rozpoznać. A tapeta całkiem tu ładnie najgorzej wygląda. Z nazwami dość ciekawych gierek. G T A pięć, jedna też z popularniejszych teraz, najnowsza część. A ma postać szósta. Hitman jako dwa, ale nie ten Silent Assassin, tylko ten dwa tysiące osiemnastego roku, ten najnowszy. Red Dead, Red Dead Redemption dwa. Tak, to jest też najnowsza produkcja. Tomb Raider też kojarzę skądś. Star Warsów też kojarzę, to jest chyba... Że jednak nie kojarzę. No też, ale mówię, kojarzę, że to jest chyba najnowsza część. Mogę się mylić, bo aż tak się tym nie interesuję, ale... Może nie do tyle gderał, bo to właśnie często odcinek przedłuża. Przejrzyjmy jakieś materiały. Hmm, oczywiście jakieś będzie krótsze, bo na pewno nie godzinne, bo całego bym nie obejrzał. Hm. Co my tu mamy? Minecraft Sex Maszyna tylko dwanaście plus. Hm. Zobaczmy, co takiego z dozwolonego od dwunastu lat. Jak zaznaczyłeś. Czemu strona Pornhub? Pomiń. Eee, nie, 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 ja tego nie będę oglądał, sorry. Ale ja takich rzeczy nie lubię oglądać. Coś z jak, jakieś porno, nie, nie. Żałuję, że w ogóle w to wszedłem. Najgorsze, że tu nie pokazuje, co w tym filmie leci. Jakiś sprytny zrobiłeś tyk, żeby nie było widać. Więc muszę coś innego wziąć. Banda tańczy na różej udaje szmatę. No dobra, może to będzie coś inno, innej tematyce. Hmm, to jakoś nie, jakoś mam dobrą, tylko jakoś nagranie jest jakaś inna.
I to tyle. Miniaturka fajnie wyglądała, a filmik to było jakieś przebudowywanie wieży czy coś. Serio, trochę się zawiodłem na tym filmie. Bo to fajnie miniaturka wiadomo wygląda, ale jakiś film to... Sorry, ale trochę miniaturka mnie zwiodła. Oszukała mnie. Może jak coś innego obejrzę, to już takie nie będzie, że miniaturka będzie mnie zwodziła. A co to? Księżniczki z zamku Saurona Minecraft Adventure. No zobaczę. Nie, jak to to samo dalej, to... To jesteś świnią. Mhm, wszystko jasne. Miniaturki naprawdę fajnie to wygląda, bo robią wrażenie. Tytuł też tak kusi, żeby wejść zobaczyć. A jak wchodzę, no to rozczarowanie. Dam ci jeszcze tutaj szansę, jeśli zobaczę inne filmy, ale serio. Nie liczyłbym u ciebie na zbyt wysoką ocenę, bo trochę to mnie zawiodło. Miniaturka fajne, tytuł też kusi, no to kusi, żeby wejść. A wchodzisz, no czujesz się rozczarowany. Zobaczmy ten coś tu krótkiego, może to, to jakiś emulator, przeżycie tragedii.
Co tam kurwa jest?
Jasny gwint. Kurwa!
Dobra. Dobra, ten film całkiem nawet nie najgorszy był, jakiś sytuacja z jakimś horrorkiem, przetrwaniem. Nie było to złe. Taki dość prosty emulator, ale nie było złe. Nie powiem, że nie. Nawet ujdzie. No bo może coś na szyb... Mhm, prokreacja, prokreacja. Będę, wiem, że będę żałował, ale obejrzę. Może kury. Ale czuję, że będę chyba żałował. No, nie wstrzymuj się. Dlaczego rzucasz w linki? To są pornosy X D. Nie mogę tego wyłączyć, najgorsze. O, zniknęło. Dobra, na razie jeszcze jest to normalne, że nasionami się rozmnaża kury. To jeszcze jest normalne. Serio to tyle? Myślę, trochę żałowałem, ale może nie z tego względu, że to było jakieś nie takie, nie halo. Ale też takie trochę, że to rozmnażanie takie typowo. Łopierdyle mi się coś przyłączyło. Sorry, ale od razu mówię, nie licz na zbyt wysoką moim zdaniem ocenę. Bo mogę już mogę spokojnie zacząć. Serio, niektóre filmy naprawdę są dla dorosłych, ale dlatego już nie będę przechodził, bo tutaj zupełnie inne gadanie. Serio, niektóre filmiki mają fajną miniaturkę i tytuł. Kusi, żeby wejść, owszem, ale jak wszedłem, to się zawiodłem trochę, niestety. Ten symulator, ten emulator jeszcze tak trochę cię ratuje, bo tak ujdzie, bo nawet to jest typowo taki prosty i nawet nie najgorszy. Cóż, nazwa, avatar, tło to też całkiem fajne jest, brzmi. Wygląda to wszystko, ale będąc tą szczery, bo będę szczery, na wysoką ocenę raczej tu nie powinieneś liczyć nawet w tym momencie, bo niestety ocenę na razie daję tylko te cztery gwiazdki. Naprawdę, mogłem dać nawet niżej, ale uznałem, że to już by było trochę przesadzone, gdybym ją dał zbyt nisko. Bo nie jest zły kanał, ale serio, robiąc takie miniaturki, tytuły, serio, to jest takie trochę oszukiwanie oglądającego. I to nie jest zbyt dobry sposób, żeby sobie zarabiać wyświetlenia. Nie wiem, pewnie dlatego ci tyle wyświetleń daje się, że masz, bo ktoś myślał, że będzie fajny film. Ale mówię ci, to nie jest dobry sposób na wyświetlenia. Oczywiście to jest tylko moja porada, zatem ja wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w odcinku kolejnym z oceniania, z Q and A, z Assassina, po prostu w kolejnym. Cześć!